Przeprowadza. Zgadnijcie, kto się spóźnił.
<laughs> Kleofas!
Chcesz za karę zostawać w szkole po lekcjach przez cały przyszły tydzień?
Wszystko mi jedno, w przyszłym tygodniu mnie tu już nie będzie.
Hmm?
Jak to nie będzie cię?
Przeprowadzamy się. Wczoraj usłyszałem rozmowę rodziców.
To zmienisz też szkołę?
Mhm.
To zła wiadomość.
Hmm.
Pamiętajcie o jutrzejszym sprawdzianie z geografii.
Ja też, proszę pani?
A dlaczego nie?
Nie wiem, czy to ma sens, skoro zaraz zmieniam szkołę.
Ma, dopóki jesteś tutaj.
Musisz się uczyć.
Nikt cię nie pytał o zdanie, kujonie!
Dosyć. Mam nadzieję, Kleofasie, że nie pożegnamy się jedynką.
Ech, ja też, proszę pani.
Tymczasem powiedz nam zadany wiersz. Możesz mi powiedzieć, co robisz?
Nie wiedziałem, że mam dalej odrabiać lekcje, więc się nie nauczyłem.
Cóż, wracaj na miejsce. Nie mam serca cię dziś karać.
Dziękuję, proszę pani.
Dzięki tej przeprowadzce wszyscy będą dla ciebie mili.
Jasna sprawa.
Dasz mi kawałek bułki z czekoladą, żeby być miłym?
A, masz, weź całą. I tak straciłem przez to apetyt.
Mógłbyś mnie podwieźć?
Przepraszam, ale z jakiej racji?
Możesz coś dla mnie zrobić na pożegnanie.
Po podwieczorku moglibyśmy się spotkać na boisku i pograć.
W co?
W piłkę, Ciamajdo.
Kto tutaj jest Ciamajdą?
A może pościgamy się na rowerach?
To żadna zabawa i tak zawsze ty wygrywasz.
Ale fajnie byłoby jeszcze raz zrobić wyścigi.
Zgoda, zgoda. No dobrze, bo to ty o to prosisz.
Super! Idźcie po rowery, spotykamy się przed kinem! Wsiadajcie z nami, będziecie szybciej w domu.
Przecież to nie twój samochód. Wcale się nie krępujesz.
Oni mieszkają blisko ciebie, zresztą jest dosyć miejsca.
Hmm, dobrze, że nie przeprowadzasz się co tydzień.
Pierwszy, który powtórnie przejedzie przez tę linię, wygrywa. Zgoda? Gotowi? Start!
Ojej, spadł mi łańcuch!
Biedny Kleofas będzie rozczarowany, jeśli przegra ostatni wyścig.
Może powinniśmy na niego poczekać.
I co jeszcze?
Mikołaj ma rację. Dajmy szansę Kleofasowi, żeby mógł nas dogonić.
Zrobiłby to dla nas, gdybyśmy się przeprowadzali. To niesprawiedliwe.
Poza tym, jeśli zwolnimy, jazda będzie mniej męcząca.
Chyba tym razem nie wygrasz.
No właśnie, że tak. Zawsze wygrywam na rowerze.
A o co się zakładasz?
O całusa, o tutaj. Tak, gratuluję się zwycięzcom. Widziałem w telewizji.
Co? Całusa? Możesz sobie pomarzyć.
Szkoda. Miło bym cię wspominał. Bo wiesz, w przyszłym tygodniu będę już daleko stąd.
Słyszałam. Zgoda, dostaniesz swojego całusa. Zresztą jestem pewna, że przegrasz.
Właśnie, że nie. Mam jeszcze szansę.
Hurra!
Ej, mieliśmy poczekać na Kleofasa!
Przykro mi, ale to nie nasza wina. Rowery same zjeżdżają.
Tak, proszę państwa, jest to niezwykła rowerowa wspinaczka Kleofasa, który wygra ten wyścig.
O!
Wygrałem!
U. To się nie liczy.
Wiesz, że nie wolno skracać drogi przez plac?
A właśnie, że wolno. Poza tym Jadwinia da mi w nagrodę całusa.
Hmm?
Nie ma mowy. Nie lubię oszustów.
Ja też nie. My się mordowaliśmy bez potrzeby, robiąc duże okrążenie.
Nie widzę problemu. Nikt nie mówił, że nie można skracać drogi przez plac.
Aha, ponieważ tak to wygląda, wycofuję się.
Możesz sam się bawić.
Ja też.
Kiedy pomyślę o tym, że o mało cię nie pocałowałam...
Chłopaki, wracajcie! Jeśli chcecie, to możemy zacząć jeszcze raz.
Nie mogę w to uwierzyć.
Coś cię gnębi, synku?
Chodzi o Kleofasa, ponieważ ma się przeprowadzić, staramy się być dla niego mili, a on to wykorzystuje.
O, nie trzeba mieć mu tego za złe. Dzięki temu będzie mógł zachować dobre wspomnienia z czasu waszej przyjaźni. Gdyby na przykład pan Bledir miał się stąd wyprowadzić, tak właśnie bym się zachowywał.
Wiesz co, tato? Masz rację. Będę dla niego milszy jutro w szkole.
A, mam dobrą wiadomość, stary. Wyjeżdżam za tydzień na wakacje.
A? To świetnie. I co w związku z tym?
Czy mógłbyś troszczyć się o mój żywopłot?
Powiedziałeś mój żywopłot?
Tak, ten. Mój.
No nie, chyba mój. A wcześniej to nie mówiłem całkiem serio.
Tak myślałem.
Dorośli mają dziwny sposób bycia dla siebie miłymi.
Cześć, Jadwiniu.
Och,
Powiedz, jeszcze jesteś na mnie zła?
trochę, ale ponieważ się niedługo wyprowadzasz, mogę o tym zapomnieć.
A jeśli bym się nie wyprowadzał, też byłabyś gotowa mi wybaczyć?
Co?
Po prostu źle zrozumiałem mojego tatę, kiedy mówił o przeprowadzce. Chodziło mu o pracę, a nie o całą rodzinę.
To znaczy, że twój tata tylko zmienia pracę?
Właśnie.
Wszystko słyszałam, to dobra wiadomość, Kleofasie.
Tak, proszę pani.
A jaki zadowolony będzie ro... pan Dibon.
Cześć, Kleofas. To twój ostatni dzień w szkole. Poniosę twój tornister, chcesz?
Zgoda.
Mikołaju, po co bierzesz jego tornister?
Chcę mu zrobić przyjemność. Chodźcie szybko, bo się spóźnimy.
Powiedziałeś mu już, że się nie przeprowadzasz?
Y, jeszcze nie. Powiem mu o tym w klasie. Teraz mogę jeszcze trochę na tym skorzystać. Zaczekaj, Mikołaj!
Ach, co za prosie!
Wczoraj byliśmy trochę niemili dla Kleofasa. Myślę, że powinniśmy być dla niego milsi, żeby miał dobre wspomnienia.
Tak, masz rację.
Może pomożemy mu dostać dobrą ocenę z klasówki z geografii?
Dobry pomysł.
Co to za pomysł?
Pomożemy ci na klasówce z geografii.
Dzięki temu odejdziesz z dobrą oceną.
Super, a jeśli zostaniecie przyłapani?
Nie, pani się nie zorientuje. Zrobimy to dla ciebie, żebyś zachował o nas dobre wspomnienia.
Mhm. Hmm.
Och, jak gorąco.
Ojej!
A?
A...
O, o proszę, proszę, co ty tu masz, Kleofasie? O, zobaczmy. To pismo Mikołaja, a to Gotfryda, to Euzebiusza, Maksencjusza i Rufusa. Brawo, wszyscy dostaniecie jedynki.
O, chcieliśmy, żeby Kleofas dostał dobrą ocenę z ostatniej klasówki.
Jak to z ostatniej klasówki?
No tak, pamięta pani? On się wyprowadza.
Jak to, Kleofasie? Nie podzieliłeś się jeszcze dobrą wiadomością?
Nie, bo czekałem na przerwę.
Ze względu na okoliczności powiedz im od razu, że się nie przeprowadzasz.
<laughs> To, to super, co?
O tak, ekstra! Dzięki tobie mamy wszyscy jedynki.
Hm, a ja zabrałem go do fury mojego taty też coś.
Jesteś mi winien bułkę z czekoladą.
Eee...
Uważaj, Alcest!
A? O!
Ojej!
Chodźcie tutaj! Kto to zrobił? Zapowiadam od razu. Jeśli nikt się nie przyzna, wszyscy przychodzicie do szkoły w sobotę.
To ja, proszę pana, przyznaję się.
A, to ty.
Ale mu się zaraz oberwie.
Hmm. Ponieważ się przeprowadzasz, będę łagodny i tym razem przymknę na to oko.
Co? Ale nie, to nie jest całkiem tak, proszę pana.
Zasłużyłeś sobie na to, żeby wyrzucić cię ze szkoły, ale tym razem ci daruję.
Ach, powiedział już, że się nie przeprowadza?
Hmm?
To dobra wiadomość, prawda?
Hmm?
Prawda?
Posiedzisz sobie za mną. Później porozmawiam z dyrektorem.
Zastanawiam się, czy za tę szybę nie wyrzucą Kleofasa ze szkoły.
Mam nadzieję, że nie, bo mimo wszystko Kleofas to fajny kolega.
Realizacja studio nagrań Dora na zlecenie.